<laughs> Łościul, Kajo zafedrował. Ja chyba za dużo pre-workouta żech zaaplikował.
Nie takie rzeczy się widziało w tym łóżku.
Pre-workout z KFD i fedrujesz jak popier...
W dzisiejszym materiale zobaczycie armwrestling na najwyższym poziomie. Jestem w gościach u Aleksa Kurdechy na siłowni w Warszawie, Papaj Gym. Będzie dużo jego treningu, właściwie cały jego trening robimy, także musicie to zobaczyć, bo będzie dużo tajników jednego z najlepszych zawodników na świecie w kategorii super ciężkiej. Walczył z Laratem, walczył z Lewanem, walczył z wieloma innymi. Oczywiście na sparingach i nie tylko, także oglądajcie.
Puszczam. <laughs> Dobra, i teraz mówię prawdę. To jest 120 czystej wagi. To nie jest stówka, to nie jest 80, tylko czysta waga.
Siemanko, witajcie na siłowni Papaj Gym w Warszawie, a ze mną jest gość specjalny. Siemaneczko. Alex Kurdecha.
Siemanko.
Słuchajcie, to jest zawodnik top 3 na lewą rękę, top 5 na prawą rękę w overallu najcięższej kategorii wagowej, czyli open. Ważysz teraz?
160. Mała waga, nie maksymalna.
160. Wzrost?
202.
A ja 172. <laughs> Lecimy z treningiem. Typowo trening armwrestlerski, typowo trening Aleksa. Ja dzisiaj zrobię jego ćwiczenia, także totalnie się nie wpierdzielam, oceniam. A dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że we wrześniu mogę wam zdradzić, że będzie King of the Table, czyli wszystkim już dobrze znany turniej zrzeszających najlepszych i najsilniejszych armwrestlerów na świecie. I mam nadzieję, że nie tylko Alex, ale również ja wystartuję w tym turnieju, a jeszcze jest kilka ciekawych niespodzianek, które myślę, że czasem będziemy w stanie wam zdradzać. Lecimy z treningiem?
Lecimy, zaczynamy. Zaczynamy typowy trening armwrestlingowy. Mamy coś takiego ciekawego, czyli takie combo rozgrzewające, czyli wyciskanie na ławce, później leci seria na barki, później siła bicepsu, czyli takie podejście z bicepsem 90 stopni, z takim ciekawym uchwytem, powiedzmy młotkowym. I robimy tak, że seria tu, seria tam, seria tam i robimy tak, tak.
Czyli serie łączone.
I robimy tak dwie serii bardzo rozgrzewka i cztery takie serii już większe, powiedzmy.
Dobra, powiedz mi w takim razie, bo od razu zadam to pytanie.
20 lat temu, 21 lat temu zaczynałem, każdy mówił: nie rozbudowuj klatki, nie rób klatki, bo klatka będzie przeszkadzała w pozycji. A tutaj zaczynamy od razu od klatki. Jakie to masz na to podejście?
Totalna racja. Nie robimy na maksa. Tak jak powiedziałem Ci, nie robimy, że nie wyciskamy tu 200, 240. Waga, która jest docelowa, wyżej której nie skakamy, to jest stówka na ilość razy. Właśnie dlatego, żeby nie rozbudować klatki i nie robić tak, że twój bark już nie jest mobilny. Robimy nawet tak, że wyciskamy troszkę powyżej, żeby polepszać tą mobilność barku. To jest bardzo ważne, wiesz, na ile to jest ważne ustawić bark w tej pozycji, w której potrzebujesz. Dlatego nie staramy się wchodzić w tak zwane rekordy na raz, personal record na raz. Robimy to na ilość razy, to poprawia trochę wytrzymałość i przy tym klatka też jest ważna, co daje ogólną siłę.
Dobra, to teraz pytanie bardzo ważne. Ile ty masz w łapie w ogóle?
Wiesz co, nie dużo, bo staram się też nie rozbudować tak, żeby było...
No nie, niedużo. No ja mam prawie 50. <laughs> Niedużo, dobra. Powiedzmy, że jesteś przed 60 i nie chodzi o wiek. <laughs> Ja liczę tak naprawdę, że Alex po raz pierwszy może pokazać nam trochę takich bardzo, bardzo szczegółowych i ciekawych ćwiczeń, których wcześniej nie widzieliście, których być może ja nawet nie znam, także myślę, że korzyść z tego będzie duża, więc oglądajcie. Wiesz, dużo, dużo ludzi zawsze, zawsze zadaje to pytanie, wiesz, jak ćwiczyć pod armwrestling i wiesz, skupiają się, myślą, wiesz, o rozmiarze ramion, myślą, wiesz, o tutaj, o przedramieniu, a tak naprawdę moim zdaniem i myślę, że też się zgodzisz, że to jest dłoń najważniejsza.
Tak.
Ty masz warunki fizyczne zajebiste, jeżeli chodzi o dłoń. No, tak. Także
Pokażę jeszcze tak, tak po prostu zwykłe. O.
nie ma ściemy, tu nie jest do przodu. <laughs>
Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease.
Przerwa na wodę. Nigdy nie zapominamy o tym, że trzeba pić w trakcie treningu.
Trust me, you know the difference. I got a long
Wiesz co, ktoś powie na przykład, że trzeba robić, czy jest to, żeby wyizolować mas. Właśnie chodzi, że gra, plecy grają rolę, barki grają rolę. W ogóle walczysz nie tylko samym, powiedzmy, zginaczem, a robisz tak, żeby największe, najsilniejsze partie ciała wchodziły w grę. Bo wiadomo, że plecy mamy silniejsze niż tylko biceps.
No core tutaj pracuje, no bo wiadomo, wychylasz się do przodu, więc ten ciężar ci ciąży, więc no.
Tak. I przed tym, jak przechodzimy później na stół już, gdzie ustawiamy poprawny kąt i szlifujemy tą technikę, to siła skądś się bierze, ona musi skądś się wziąć i to jest takie podstawowe ćwiczenie, które daje tak naprawdę siłę.
Myślę, że też naszych widzów, słuchaj, zainteresuje coś, co prywatnie cię zapytam, czyli twój wschodni akcent. Jak to u ciebie wygląda, powiedz mi?
Wiesz co, ja jestem z Ukrainy, urodzony jestem w Kijowie i cały czas byłem tam. Przyjechałem tu w 2008 na studia. Nigdy nie myślałem, że tak zostanie. Bardzo mi się spodobało, tak naprawdę ludzi najbardziej.
Ale masz w ogóle polskie korzenie, czy...
Mam polskie korzenie, ale zawsze mieszkałem tam przed studiami, czyli typowo na Ukrainie, w Kijowie. Przyjechałem tu na studia już wyższe i wiesz co, polubiłem ten kraj, ludzi, poznałem dużo znajomych takich jak Konrad, Marcin, wszyscy.
A od razu w Warszawie mieszkałeś, czy...
Tak, cały czas.
Tak, od razu.
Później wiesz, podróże po całym kraju, tak, ale od razu była Warszawa, wiesz, studia tutaj i wiesz, tak naprawdę jest po prostu tu świetnie, mi bardzo się podoba i myślę, że to już na czas do końca życia tutaj będzie.
Czyli duże miasto. Ile już czasu się znamy?
Słuchaj, w ogóle my z tobą się znamy, no naprawdę ciekawa, bo pierwszy raz wystartowałem na zawodach u ciebie w Katowice.
No to jest ciekawa historia, słuchajcie.
Pojechałem w ogóle na motor show.
Spodków wtedy robiliśmy, nie?
<laughs> Chodzimy, oglądamy samochodziki, motory, fajnie, wszystko mega. I tutaj jakiś konkurs w siłowaniu się na rękę.
I tu ci teraz przerwę i słuchajcie, wtedy startował w tych zawodach Natan, który dzierżył tytuł najsilniejszego Polaka, a tu przyjechał Alex.
I startuję jakoś tak, no przed tym już startowałem w zawodach studenckich, czyli wiedziałem, że trzeba dobić przeciwnika gdzieś tam w tą stronę.
W tą stronę. <laughs>
Dokładnie. Startuję, wygrywam z jednym, z drugim, trzecim, później z kimś wygrywam, właśnie z Natanem, ale Natana jeszcze nie znam. I później mówisz, podchodzisz, wiesz z kim wygrałeś? Z aktualnym najsilniejszym <laughs> wygrałeś. I wtedy wiesz, no, tak zaskoczone było.
No wtedy trochę mniej ważyłeś też tak naprawdę, bo byłeś drobniejszy, no jednak trochę czasu minęło, ale od razu z wysokiego C.
Tak, tak. No. No. Nie pamiętam, w którym to roku było właśnie.
<laughs> Ojejku, nie powiem ci, no 10 lat to myślę, że tak lekko, to lekko, nie?
Na pewno 10 lat temu, tak, tak.
Lekko.
I wtedy, można powiedzieć, zaczęła się taka przygoda, bo później chłopaki mówią, o, chodź do klubu trenować normalnie.
Dobrze.
I ja taki sobie myślę, no to pójdę na siłownię, no słuchaj, już mam kolegów, chcę się siłować, chcę się trenować. Chociaż nawet wtedy jeszcze nie było to, to bardziej była siłownia. Nie był taki typowy armwrestling, ale po trochu się wkręciłem.
Ja wam powiem, że tak powiem, poznając Aleksa, ja słyszałem, że jemu to się tak do końca nie chce trenować, nie przykłada się do tego, on tak przychodzi, później jedzie na zawody i wygrywa, nie? Ale był tam potencjał i było wiadomo, że jeżeli się chłop przyłoży, to jest co jest.
To jest prawda, na początku tak było, ale mówię, że zmotywowało najbardziej to, kiedy przegrywasz z kimś, a zwłaszcza przegrywasz z kimś mniejszym, bo zawsze byłem duży i wtedy jest prawdziwa motywacja trenować już ostro <laughs> i dać siebie wszystko i później już trenujesz, ten trening przekłada się na zwycięstwo i na wygrane.
Słuchaj, Aleks, bo teraz mamy tak naprawdę 40, 80, prawie 90 kg. <laughs> To jest prawie tyle, co ja ważę, więc ja już tak raczej czuję, że nie ustoję.
No. Możesz się przewrócić, dlatego staraj się może jedną nogę wystawiać. U mnie to też tak się zaczyna od 130, że czuję, że pochylę się i może <laughs> tam się polecić. Dlatego jedna noga już do przodu wystaje i się opierasz o nią.
Dobra, nie do końca jakby mam tutaj technicznie dobrze. Nie dam rady tego, tak coś czuję.
Wiesz co, spróbuj tak podnieść zwykłe, a później
Ale nie jest mi wygodnie w ogóle tak podnieść, wiesz?
Dobra, to stój na miejscu, <laughs> ja ci po prostu włożę do rąk, dobra?
Dobra, to weź zrób po prostu krok do tyłu, a ja wejdę przed ciebie.
Dawaj. Na raz, dwa, trzy, odpuszczam.
Dobra, mam.
Raz, dwa, trzy.
Nie.
Słuchaj, zawsze jest to.
Poczułem to ale słuchaj, poczułem to na nadgarstku, że tutaj pierwsze co, że zakuło mnie i puściłem, nie?
Dokładnie, dokładnie. Tak. I teraz zmniejszymy ciężar, żebyś jednak odczuć, gdzie jest twój taki prawdziwy maks, z którym później będziesz szedł.
Tu normalnie w tym jej... O, nawet czuję. Dosyć przeciążone.
I powiem ci, że o co chodzi, że każdy myśli, tu jest biceps, tak, ale tu jest właśnie nadgarstek.
No.
To jest nasz ten zwany hand control, gdzie po prostu wybijesz przeciwnikowi.
No.
I no wiadomo, nie jest to wygodnie, taka prawda. Nie jest to wygodnie wcale.
Ale ja myślę, że jednak nie podejdę dalej, bo jeżeli poczułem ból, to nie chciałbym tego mimo wszystko gdzieś tam, żeby tego nie pogorszyć, nie?
No, nie, jeżeli czujesz ból, też zasada, że nie robimy sobie krzywdy.
Nic na siłę.
Tak.
Look, I don't wanna talk. How you trying to press the kid and really you was soft? All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed, cause I don't really see nobody close to me.
Cały czas taki jesteśmy uśmiechnięci, fajni. Przy stole wygląda to zupełnie inaczej. Może wstawimy jakieś, powiedzmy, ułamki walk, żeby zobaczyć, jak tam chłopaki krzyczą, dają z siebie wszystko.
You gotta take the time for seasoning to marinate. You need the patience and the pressure just to detonate. I'm trying to pour up in these heathens, need to get it straight.
Po prostu biją siebie, żeby skupić się i przy wejściu na scenę dać naprawdę 110% siebie.
Gifted with a vision and precision. I'm just trying to make it hype, might be breaking free like I was Zion in some Nikes.
I przy prawdziwych ciężarach, tacy ciężary już są ciężkie, już też wchodzi to w grę, że trzeba się skupić, że trzeba krzyczeć, jeżeli tego potrzebujesz, bo ułatwia to, daje większą koncentrację, daje adrenalinę, no i potrafisz zrobić to, co musisz zrobić.
Tucked at the crib, bro, you know just where to find me. Making beats and spitting crack verses pretty likely. Yeah, with the burst, but I changed a bit. No die till I die, you know what it is. But I got some kids, but really now I got these arrows aiming at your ribs. I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft.
Trochę podkręcamy tu, żeby był ten moment, że ci stara się niby otwierać nadgarstek.
All you do is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park.
I z tego tak.
I just
Pracujesz nadgarstkiem, czy on jest w jednej pozycji?
Oczywiście nadgarstek tak naprawdę jest w jednej pozycji. Ja teraz pokazuję, ale po prostu, że on też musi się napinać, bo inaczej się otworzy.
Zwinięty, zamknięty, tak? Aha. Jasne.
On działa, ale działa statycznie.
hey, please be on the notice, these my motives about my chicken and its rotis. You parsimonious, you take it all cause you a locust. My focus is to grow this mission. A visionary, get a dictionary. We here off the rip and we ain't sharing, we just caring. Let me speak it to the manager. We damage you, no, you ain't messing with an amateur. I'm ramming, the competition ain't standing up. They fanning from left to right cause now they branding us.
Jedyne, co stara się wyprostowywać, żeby z prostej linii zaczynało się.
Mike Jones, they ain't want me now.
Czyli tu na dole, żeby było proste.
They all on me. Got counterfeits trying to play me. I guess they thinking I'm Sony. These big cave dummies showing up and out of their
Mhm.
Czyli pokażę ci.
character. Homie, you need to
Tak jak startujemy z prostego, tak, czyli tak jak tu startujemy, że prosty, tak samo tu, żeby mniej więcej prosta linia, tak.
Ale mówisz o nadgarstku, mówiłeś, czy? Mhm. Żeby ten kąt został ten sam. Mhm.
Czyli tu, teraz prosta linia i już później już można zaginać, wiadomo.
Mhm.
Ale zaczynasz z prostej.
Mhm.
Dobra, dorzucamy albo 10, albo 5, jak chcesz.
A lewej nie robisz?
Nie, teraz tylko prawa. Czy chcesz lewo i prawo? Możemy i lewo, prawo.
A czemu tak?
Wiesz co, robię cały trening prawa, cały trening lewa. Nigdy nie robię teraz, że prawa, lewa po kolei.
A to ciekawostka, nigdy w życiu się z czymś takim nie spotkałem i...
To jest bardzo śmieszne. Wiesz co, kiedyś jest taki zawodnik Żenia Prudnik.
No.
Kiedyś słyszałem od niego, że on, kiedy ja w ogóle się dopiero zaczynałem i pytam, jak ty trenujesz, mówię, jeden dzień prawa, jeden dzień lewa. I myślę, co za głupota, przecież możesz zrobić lewo, prawo jeden dzień. Później z Dewonem gadamy. U niego w ogóle było, że 7 lat <laughs> była tylko jedna, czyli tak zwany jego pumpkin training, jego pumpkin program, że trenował tylko prawo. I później dopiero teraz, <laughs> byłem na tym poziomie, zrozumiałem, jaka jest różnica. I właśnie na czym ona polega. Bo jest to, powiedzmy, siła mięśni i siła ścięgna. I czasami po prostu skupiasz się na tyle, żeby zrobić maksa całkowitego, że jeżeli rozpraszasz się na dwa ćwiczenia, albo na prawo, na lewo, to już nie dajesz całkowitego maksa z jednej. Ale to nie zawsze. I nie na początku. Na początku robimy, wiadomo, prawa, lewa.
Czyli jakby im bardziej zaawansowany, tym bardziej doszedłeś do takich wniosków i zrozumiałeś, dlaczego tak robią.
Tak. Tak. Dokładnie.
Ja się spotykałem z tym pierwszy raz, nie ukrywam. Natomiast <laughs> wychodziłem z założenia na przykład, że jeżeli lewa jest słabsza, to zaczynałem trening od lewej, żeby ona była bardziej wypoczęta, lewą zrobiłem, a prawa jako silniejsza sobie tam goniła, nie? Na tej zasadzie, żeby tą dysproporcję jak najbardziej, wiesz, zmniejszyć. Czyli mogę sobie złapać po swojemu.
Tak. Łap jak ci wygodnie, żeby zadziałało, żeby zaczuć pompę na biceps też.
Już było spokojniej, już to czułem, nie?
Już było czuć, no.
Że mogę sobie tutaj trzymać, nie? I że się podparłem.
Tak, tak.
Jak na razie, co jest ciekawe, nie zrobiłem nic, co trenuję <laughs> u siebie, a uprawiamy ten sam sport. Co prawda może inne style walki, ale to jest fajne, że no, z czegoś się uczę.
Dokładnie. Dobra, tu jest tak, że mniej więcej podobne do tego. Łapiemy tak, żeby był mniej więcej prosty nadgarstek. Kciuk idzie tu.
I gruby chwyt jest.
Tak, i jest gruby uchwyt, dokładnie. I podnosimy tak.
Wydaje mi się, że mi się to spodoba, ale nie wiem jak chwyt.
To już jest w ogóle bardzo hakowo, ale może gruby uchwyt ci będzie nie na 100% podobało się, ale już to jest jeszcze bliżej do ciebie.
Ale nie wiem jak chwyt. Paluszki już porównywaliśmy.
No.
<laughs> Wyjeżdża. Tutaj trzymam, a teraz zobacz sobie, jak bardzo wyjechało mi tutaj.
Mhm. Widzę.
Całe te palce powinny trzymać tak, a już na końcu było tak, nie?
Mhm. No.
Czyli powiedziałbym szczerze, robiąc to, że to jest znowu ćwiczenie mimo wszystko bardzo dobre dla górowców, bo tutaj, no.
Gra rolę, no, faktycznie. Powiem Ci, że też jedyne co lubię, to na przykład z tej pozycji, powiedzmy startowej, nie zaginać go tak, a właśnie w taki sposób. Czyli żeby nadgarstek tutaj był prosty, tu palcy maksymalnie w tej pozycji jakby jak przy starcie i takie coś. Takie coś proste, ale daje też taką sztywność przy starcie.
Ale, no i zwróćcie uwagę teraz co chcę powiedzieć. Zwykłe ćwiczenie, zwykłe urządzenie możecie sobie po prostu robić tak, a Alex pokazuje to, że przekłada to w 100% na pozycję startową, robi to przy stole, robi to w takiej pozycji, jakby walczył, czyli no, jest to specyfika i coś, co przekłada się bezpośrednio na walkę, a nie po prostu sobie ściskanie, nie?
Tak. Racja, racja. To jest dokładnie taka już siła, która jest potrzebna nam w tej pozycji startowej.
I to też świadczy o twoim poziomie sportowym, że no, jesteś na tak wysokim poziomie, że zwracasz uwagę na te detale, a te detale wynoszą cię na top na świecie. Rozumiem, że opatentowane i sprawdzone.
<laughs> Dokładnie. Pomóż mi jeszcze z jedną to, też tak połóż tak samo. I patrzymy tutaj. 50 równo raczej.
Ściągniesz mi to?
Tak. Raz, dwa, trzy. I na trzy odpuszczam.
Czekaj. Dobra.
Raz, dwa, trzy. Odpuściłem.
Super. Ciągło, ale stabilnie.
No. Także takie ćwiczenia, myślę, dla ciebie też jest już, nie ma nic tu nowego.
Chwyt był wygodny, bo w ogóle nie pracowałem, znaczy nie miałem problemu z chwytem.
Tak.
Tutaj mi się fajnie wrzynało, wiesz, czułem kontrolę i w miarę możliwości można sobie to wtedy, wiesz, wypuszczać i bawić się, nie?
Mhm. I właśnie widzisz, tu jest grubość taka już, nie jest taka, nie ma potrzeby grubszego chwytu, to jest zupełnie już inny cel, dlatego grubość jest dostosowana. Podoba ci się taka rączka? Szczerze mi powiedz.
Nie, szczerze, szczerze jak najbardziej właśnie w porządku, bo była wygodna i po raz pierwszy na tych wszystkich ćwiczeniach, które dzisiaj z tobą robiłem, nie miałem problemu z grubością.
Słuchaj, no to masz to rączkę w prezencie, jest twoja.
Dzięki.
Słuchaj, ostatnie, co na dzisiaj zrobimy, żeby to był prawdziwy trening, a nie tak, że pokazujemy za dużo, to będzie typowy biceps na tej maszynie.
Tu nic nowego, łokcie blisko. Tu mamy podparcie dla nogi, lewa, prawa, kto jak chce. I robimy, wiadomo, nie całość amplitudy, a tylko od 90 i góra.
Czyli w końcu nie będzie dyskryminacji wagowej, że tu będę mógł się zaprzeć.
Nie będzie dyskryminacji, <laughs> jeśli chodzi o wysokość zawodnika.
Ale za wcześnie pochwaliłem, nie? <laughs> Wiesz, paluszkami sięgałem ledwo.
Najtrudniejsza walka, tak naprawdę, jak dzisiaj pamiętam to już w tych czasach, kiedy walczyłem i dostałem szansę walczyć w top 8, całkowicie przez loterię, <laughs> całkowicie przez tak zwany gold ticket i przez wypadek. Po prostu niektórzy zawodnicy nie mogli, nie dali rady przez swoje kontrakty zawalczyć w top 8 i po prostu wszedłem jako zamiana. I pamiętam, że walczyłem z zawodnikiem z Rustamem Babajewem, który jest mniejszy, dużo bardziej doświadczony. To jest zawodnik, który wygrywał lekko z tymi, z którymi ja na ten moment przegrywał bardzo szybko. Przegrywałem bardzo szybko i myślałem psychologicznie, że nie mam żadnej szansy. I już na przygotowaniu starałem się z tym walczyć po prostu. Myślałem, co to trzeba zrobić, żeby z nim wygrać. I trenowałem właśnie wtedy coś nowego, czego do tej pory nigdy nie robiłem. Zacząłem trenować pronację. Cały czas, cały czas, dzień i noc, cały czas trenuję pronację i widzę, że dzień po dniu staję lepszy w tym. I podołałem tą barierę psychologiczną. Wychodzę przeciwko Rustama, on jest tam 90% na bet, 90 do 10 lepszy ode mnie. Zaczynamy walkę i już po pierwszej rundzie widzę, że jest szansa. Walka była bardzo zacięta, bardzo długa, ale pamiętam tą satysfakcję z tego, że nikt nie wierzył we mnie i dałem radę wygrać tą walkę. To jest była najtrudniejsza i nie tylko fizycznie, ale psychologicznie, pod tym względem, że po prostu walka, która była do przegrania, dało się ją wygrać. Całość wchodzi w grę. Całość. Tomeczek nie wie, ile tam jest i to też jest ciekawie, ale podoba się mi to, że ma taki charakter, że podjął wezwanie, powiedział, ja właśnie spróbuję wszystko. Raz, dwa, trzy. Puszczam. Puściłem.
Jeszcze raz.
Dobra. Raz.
Coś, nie mogę pozycji znaleźć, czekaj.
No. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Puszczam. <laughs> Dobra, i teraz mówię prawdę. To jest 120 czystej wagi. To nie jest stówka, to nie jest 80, tylko czysta waga. I tak jak mówię, to nie jest dzielone na pół. I dlatego każdy już się przyzwyczaił, <laughs> że na każdej siłowni jest dzielone na pół, to na pół się nie dzieli.
Powiem tak. Ciężar jest ciężki.
No i to już prawdziwie ciężki. Spróbuję to.
Piekielna siła.
Przy tym, że też to nie jest moje ulubione ćwiczenie, ale tak jak gadaliśmy, nieulubione ćwiczenia czasami są ważniejsze niż ulubione. Tomek się nie poddaje. Pierwsza próba to tylko pierwsza próba, to pierwsza runda. 2, 3.
Nie puszczaj mi od razu, tylko dociągnij i chwilę, żebym miał, wiesz, napięcie mięśniowe, dobra?
Dobra. Dobra. Okej.
3, 2, 1, hop!
Nie puszczam. Raz, dwa, trzy. Powoli puszczam. Może jeszcze raz?
No już przynajmniej poczułem, że mogę to zatrzymać, ale jest piekielnie ciężkie. O, jest ciężkie. Jak widzicie, ciężar jest ciężki, nie podołałem, ale nie poddaję się. Wracam do siebie na Tychy i do Jaworzna trenować. Aleks, dziękuję ślicznie za gościnę.
Dziękuję bardzo miło.
Robiłem pierwszy raz takie ćwiczenia i mi się spodobały i może wyciągnę z tego troszeczkę albo wplotę w swój plan treningowy. Na pewno bym chciał wylecieć do Gruzji, tam do tego trenera i przygotować się do King of the Table. Życzę Ci zdrowia, powodzenia, a wy dajcie znać, co myślicie o tym materiale. Jeżeli chcecie więcej Aleksa, no to oczywiście zostawcie ślad po sobie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.
Ja dziękuję serdecznie za trening. Jak najbardziej zapraszam jeszcze raz. Myślę, że następnym razem dasz radę to pokonać. Na tym to polega, że czasami nas motywuje właśnie nie wygrana, a trochę przegrana gdzieś walka, która jest takim czymś, że chcemy to przejść i działać dalej lepiej i mocniej. Także dziękuję serdecznie.
Ja się nigdy nie poddaję, także będziemy próbowali. Do następnego.
Dzięki jeszcze raz.